Cztery dni powyżej pszczelego zera temperatury. Gorzej, bo jutro w nowym roku ma być szesnaście stopni. Co się zdarzy w ulach? No po pierwsze, na pewno będą obloty. Po drugie, będzie czyszczenie uli. Po trzecie, matki mogą rozpocząć czerwienie, a te, które czerwiły cały czas i nie przerwały, mogą zintensyfikować czerwienie. Czym to grozi? Ano, popatrzmy, jak będzie się zapowiadała temperatury dalej najbliższe tygodnie. No, mamy cały czas poniżej zera w nocy, dzień temperatury niskie, trochę opadów. No i co? I nigdzie nie widać, żeby pszczoły mogły się później oblecieć. Gorzej, bo jak matki zaczną czerwić, a mogą zacząć czerwić, to zużycie pokarmu może być na poziomie zero przecinek trzy kilograma. Jeżeli przez sześćdziesiąt dni, styczeń, luty, matki będą czerwiły, to zużyją osiemnaście kilogramów. A w ilu ulach dzisiaj jest osiemnaście kilogramów pokarmu? No i jest to problem. Czy można zapobiec, żeby nie podjęły czerwienia? No, jest to ciężkie, bo nawet wychłodzenie gniazda wcale nie musi przerwać czerwienia.